Witajcie świetliści. Dzisiaj na temat odwagi do zmiany kolejną taką mam myśl. Przede wszystkim chodzi o takie cztery etapy. Pierwsze to zaufanie do siebie, że sobie poradzimy, czyli sobie trzeba zaufać. Żeby zaufać sobie, trzeba wierzyć w siebie, a żeby wiedzieć, wierzyć w siebie, trzeba wiedzieć, że macie umiejętności, że macie możliwości, że macie tą wiedzę. Żeby mieć wiedzę, znaczy trzeba się pytać, czy może ktoś już wie, może ktoś już przechodzi. Punkt drugi to jest ryzyko. Przede wszystkim zawsze odwaga do zmiany to też jest pewnego rodzaju ryzyko. I wszystko wiąże się z jakimś ryzykiem tak naprawdę. Każdy krok to też jest ryzyko. I żeby zaryzykować, trzeba sobie zaufać. A żeby sobie zaufać, to trzeba po prostu mieć odwagę. To tak się ze sobą wiąże. Trzeci punkt, jak jeszcze mam, to decyzji. Na ogół ludzi hamuje takie prawdziwe decyzje, zapadają dopiero w sercu, ale nie w głowie. Bo w głowie jest czysta kalkulacja, tak jak mówiłam Wam właśnie o tym odcinku, o że mózg nie chce spalać żadnego, nie chce spalać więcej energii, bo stara się funkcjonować po najmniejszej linii oporu. A te prawdziwe projekty realizuje się właśnie z pozycji serca, czyli w głowie jest tylko myślenie, a kalkulacja jest taka też, czy to opłaca, czy zmiana się opłaca, czy to jest... Yy... Decyzje zawsze podejmujemy na poziomie serca, tak jak żeśmy z kimś się wiązali, to też było to na poziomie serca, a nie na poziomie rozumu, z czystej kalkulacji, a czy ja na pewno z nim powinnam być, czy powinienem z nią być. I tak samo decyzje tutaj, jeżeli odchodzimy od kogoś, to też one są na poziomie właśnie y, pozycji serca, a nie y, głowy. No i punkt czwarty, zaangażowanie, czyli życie z pasją, życie swoim życiem, tak jak by w pełnej radości, tak życie swoim życiem, tak w pełnej radości i odpowiedzialności za swój czas. Przede wszystkim pamiętajcie, że czas na ziemi mamy zawsze ograniczony, tak jak wszyscy, i później tego czasu nie cofniemy. Na starość będziemy żałować, że czegoś nie zrobiliśmy, a czy to, czy tamto będzie akurat tak czy inaczej ocenione, i tak nas dzieci ocenią wcześniej czy później. I niekoniecznie muszą nas ocenić tak, jak my byśmy chcieli, żeby nas ocenili, ale życie jest jedno i należy do nas. I czas, który mamy, tego nigdy nie cofniemy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i samych dobrych decyzji.